Cześć, sianko, witajcie, witam was bardzo serdecznie w szóstym odcineczku już na serii Od Zera do Milionera, a na samym wstępie zostawcie 15 łapek w górę, to będzie kolejny odcinek z tej serii. Kto jeszcze nie subskrybuje kanału, no to niech zasubskrybuje, bo lecimy do końca roku po 3200 subskrybentów, więc zostaw tego suba i wyślij ten filmik koledze lub koleżance, żeby jak największe grono go zobaczyło. Co? Napiszcie hashtag testy, a ja wam przypnę serduszko i wpadajcie na grupę na Discordzie, która jest podana w opisie, bo tam lecimy po ileś tam osób. Co? Co będziemy, widzowie, w tym odcinku robić? Dlaczego hashtag testy? Oczywiście hashtag testy, widzowie, potem zobaczycie dlaczego, widzowie, co ja ogólnie będę testował. Co? Mamy, widzowie, ogólnie 1000 zł na koncie, ale co się, widzowie, pozmieniało po ostatnim odcinku? Trzeba najpierw przedstawić ogólnie wam, ogólnie muszę co. Ogólnie, widzowie, pozmieniało się to, że tutaj już zacząłem sobie uprawiać naszym Deutz-Fahrem z ala takim kultywatorem, gruberem, no jak no w sumie, widzowie, no w sumie to i to jest ogólnie poprawne, no bo to ten gruber to wygląda, widzowie, na kultywator albo na grubera, więc no. Zacząłem sobie, widzowie, tutaj uprawiać. Oczywiście za chwilę tutaj zaczniemy sobie, widzowie, w tym odcinku sobie też będziemy to uprawiać, ale co, my w końcu, widzowie, mamy ogólnie pole zrobione tak, jak powinno być ogólnie, tak, widzowie, w końcu to ogólnie wygląda. Tak naprawdę to pole dopiero będzie robić klimat w czerwcu, widzowie, no bo ja jak przewinąłem do czerwca, no to to jest taki klimat, widzowie, tutaj, że wy sobie nawet tego nie wyobrażacie. Tutaj też, widzowie, ten rzepak jest żółciutki, widzowie, w czerwcu, no to to jest w ogóle już masakryczne. Takie miniaturki, widzowie, będą wychodzić na czerwcu, że to szkoda gadać. Co, widzowie, no, powracając tutaj ogólnie mamy zrobione, no niestety ubolewam nad tym, że nie ma ogólnie tych krzaków do farminga więcej. Na przykład, widzowie, tych kwiatków żółtych i pomarańczowych tak naprawdę, ale to mam nadzieję, że wyjdzie mod Landspeed Us, jakoś tak to jakoś tak ten mod się ogólnie nazywał na kwiatki, ale to mniejsza. O to co, pole ogólnie, widzowie, mamy zrobione, coś takiego, więc no co, nic ogólnie, tylko ogólnie uprawiać i siać. Co, w tym odcinku, widzowie, oczywiście też to pole będziemy ogólnie uprawiać pszenicą, no bo tutaj będzie ogólnie pszenica. Co, dałem, widzowie, tutaj płotki, płotki też, widzowie, ogólnie nie dawałem płotków tak naprawdę. Tutaj tak jako widzę po całości płotka nie dawałem, no bo to brzydko by wyglądało. Dałem tak naprawdę gdzie nie gdzie. Tych drzewek widzowie też mało dałem, no bo tylko dwa tu dałem to i to widzowie drzewko dałem i to fajnie ogólnie naprawdę wygląda, więc jest oczywiście taki klimacior tutaj na tej gospie, że to szkoda gadać na tym polu ogólnie, no co. Też widzę w dalszej części odcinka ogólnie też sprzedamy ten siewnik, ten grad, ten zielony ogólnie, no bo on jest w ogóle nam niepotrzebny. Też ogólnie za niego coś tam zarobimy, ogólnie mamy ogólnie widzowie ten siewnik czerwony, no to po co nam ogólnie drugi siewnik, co? Czy coś się jeszcze ogólnie pozmieniało? Chyba się już widzowie nie, nic nie zmieniało, co? No, wsiadamy ogólnie widzowie do Deutz-Fahra, sobie trochę uprawiamy. No trochę, widzowie, i tak pewnie tego całego pola nie uprawimy, ale to ile zrobimy, no to tyle zrobimy. Co? Deutz-Fahr widzowie się ogólnie fajnie spisuje, też ja widzowie tutaj sobie będę grał na GPS-ie, no bo na tej serii widzowie wypada ogólnie grać na GPS-ie, no bo tutaj widzowie jest oryginalnie, widzowie to są na oryginalnej mapie, oryginalne maszyny, więc ogólnie gramy sobie na oryginalnej. Na oryginalnych maszynach, więc na GPS-ie, więc trzeba widzowie tutaj sobie pograć. Tak patrzę, ale aha, lagi trochę, dobra, już puścili lagi, fajne te lagi tak naprawdę. Ogólnie to widzę, to pole akurat się tak ułożyło, że mi wychodzi co do centymetra ogólnie. Tutaj biorę fajnie cały kultywator tą stroną, więc bardzo mi się to podoba to pole, więc jest bardzo fajnie, co? Widzowie, fajnie, fajne ogólnie to pole wyszło, nie ma co ukrywać tak naprawdę, no bo chyba większe to pole wyszło niż to, co było oryginalnie, z tego co się mi wydaje. No na pewno co no, wyszło, w sumie zaraz zobaczymy ogólnie na minimapce, czy w ogóle to pole jest większe, czy oryginalnie, ogólnie oryginalne pole było większe, ale mi się wydaje, że teraz to pole jest większe. Co? I jeszcze widzowie ogólnie jak to pole po drugiej stronie zrobię, no to w ogóle będzie taki klimat ogólnie na tej serii, że to szkoda gadać, ale w sumie widzowie, no, każde takie pole jakie kupię, no to będzie miało taki klimat, no bo ja widzowie, no staram się ogólnie na tych seriach ogólnie po swojemu ogólnie działać ogólnie na tych mapkach, no bo w ogóle widzowie pola, no to tak szczerze to mi się tak średnio ogólnie podobają to, co są w oryginale, tak samo jak i widzowie no na wszystkich seriach, tak samo by było na polskiej wsi, widzowie, na rozwojowym rolniku, też widzowie musiałem ogólnie pola sobie po swojemu ozdobić kwiatkami, I mi się, widzowie, wtedy te pole ogólnie podobali. Tak jak teraz, widzowie, to pole mi się tak podoba, jeszcze, widzowie, to mi zostało i jeszcze, widzowie, tam gdzie jest rzepak ogólnie będę to pole ozdabiał i tam gdzie, widzowie, była w tym sezonie pszenica też, więc też tam, widzowie, będę ozdabiał tamto pole, ale to nie wszystko ogólnie na raz, no bo ogólnie, widzowie, nie mamy tyle pieniędzy, żeby drzew aż tyle ogólnie kupić. Też wszystko pomału, wszystko pomału, a do przodu ogólnie, tak, coś takiego, widzowie, wam powiem, pomalutku, a do przodu. No i tak, widzowie, na tej serii zbyt szybko się ogólnie rozwijamy, ale to po to jest, widzowie, ta seria, żeby się ogólnie tutaj szybko rozwijać, no bo to, widzowie, nie jest żadna polska seria, tylko to są na oryginalnych maszynkach. Myślę, że, widzowie, i tak, niby się rozwijamy szybko, ale i tak, widzowie, tutaj będzie tyle odcinków z tej serii, że to szkoda gadać. Naprawdę, widzowie, tu będzie sporo tych odcineczków ogólnie, wszystkie traktory, żeby stestować, no to naprawdę będzie sporo tych odcinków, w ogóle wszystko, widzowie, tutaj my stestujemy wszystkie uprawy, więc ogólnie będzie bardzo fajnie, więc no, my troszkę ogólnie zabawy będziemy mieli, ale też potem będzie też sporo tego ogarniania, ale to jakoś ja ogólnie, widzowie, nie narzekam na to ogarnianie. Jak na razie jest spoko, potem wiadomo, czym więcej, to tym więcej tego ogarniania będzie, ale no niestety trzeba, widzowie, ogarniać, żeby byli te odcineczki dla was, więc no. Już, i tak już jest szósty odcinek z tej serii, więc niedługo, widzowie, będzie 10., więc mamy coraz bliżej 10, potem będzie coraz bliżej 20 i tak będzie ogólnie seria będzie szła do przodu, ale tak patrzę, widzowie, że w tym odcinku to pole ogólnie całe zrobimy, więc ogólnie jest bardzo fajnie, bardzo dobrze ogólnie. Ja jestem bardzo zadowolony, że to pole zrobimy razem ogólnie z poprzeczniakami. Tak patrzę, więc jest bardzo fajnie. Co my ogólnie tutaj, widzowie, tak zrobimy i jedziemy ogólnie z tematem, więc jest ogólnie dobrze. Ja, widzowie, teraz ogólnie tutaj się nie będę wykręcał, tylko będę sobie cofał, no bo to nie ma sensu tak naprawdę wykręcać. Trochę walnęliśmy w płot, ale to nic nie szkodzi. Co my też, widzowie, chyba jak to skończymy, no to pojedziemy sobie na sklep i zobaczycie, widzowie, co ja ogólnie będę testował ogólnie, co dostałem ogólnie na testy, no bo no robi wrażenie widzowie to, co dostałem ogólnie na testy, ale to zaraz zobaczycie, co no tutaj widzowie sobie coś takiego i teraz możemy ogólnie sobie ładnie poprzeczniaczek sobie zrobić po tej stronie, a potem sobie pojedziemy na tamtą stronę i w sumie i tak siewnik widzowie mamy uprawowo-siewny, no bo on widzowie to być ogólnie, on widzowie równo, czekajcie, ja widzowie tutaj muszę coś takiego zrobić i opuszczamy i jedziemy ogólnie z tematem, co my ogólnie sobie widzowie coś takiego sobie uprawimy, zrobimy sobie na dwa razy ten poprzecznik, no bo tak jak to przykazuje, co my zrobimy tutaj, potem pojedziemy tam i zrobimy potem ogólnie tam i na końcu widzę po tej stronie zrobimy poprzeczniak, co my ogólnie coś takiego mamy, więc ogólnie to bardzo fajnie wygląda. Dobra, tutaj widzowie już poprzeczniak jest zrobiony, więc jest ogólnie bardzo fajnie, więc no coś takiego i teraz możemy sobie po tej stronie to ładnie zrobić. Tak, tutaj sobie ogólnie pojedziemy, tak, dobra, jedziemy. Tak, sobie zrobimy poprzeczniak. Tutaj tak patrzę, że chyba na jeden raz ogólnie to ładnie łapie, więc jest ogólnie bardzo dobrze, bym powiedział, że jest wyśmienicie. Tutaj widzowie zrobimy tylko ogólnie poprzeczniak też ogólnie trzeba zrobić, ale to na dwa razy, ale cóż poradzić ogólnie mogę na to. Tak naprawdę widzowie sobie czy będę ogólnie, tak patrzę widzowie, że już jest minutka, już jest spora, za długo to ogólnie robimy tą uprawę, więc chyba zrobię widzowie co sobie poza odcinkiem tak naprawdę, no bo żeby was ogólnie nie zanudzać tym. Tak, chyba widzowie nie chcę was oczywiście tym zanudzać tak naprawdę, więc sobie widzowie zrobię to. Tamten poprzecznik sobie widzowie już zrobię poza odcinkiem, no bo i tak jest już widzowie długo to robimy tą uprawkę, więc niestety no seria widzowie jest ogólnie troszkę wciągająca, można tak powiedzieć, i trochę chłonąca, no bo widzowie tutaj ogólnie dużo zajmuje czasu, więc niestety mamy, ale też widzowie mamy małe maszyny ogólnie na tej serii, dlatego tak to wygląda. Ogólnie którym tu ciągnikiem jechać? Dobra, ogólnie pojedziemy widzowie sobie ciągniczkiem naszym. Aha, dobra, sobie widzowie tutaj Deutz-Fahrka sobie zostawimy, no bo w tym odcinku Deutz-Fahrem już nie będziemy ogólnie robić. Gasimy i teraz idziemy do naszego Zetorka, podczepimy sobie siewnik i go po prostu sprzedamy ten siewniczek, więc jest ogólnie bardzo dobrze. Co my cofniemy sobie tutaj, dobra.
Chciałem ogólnie wyjść, widzowie, z ciągnika i podczepić, ale zapomniałem. Aha, dobra, tutaj zahaczyliśmy o to, dobra, fajnie, bardzo fajnie, mi się to podoba. Co? Jedziemy, widzowie, sobie teraz na sklep sprzedać ten siewnik. Ciekawe, ile ogólnie za ten siewnik zarobimy. Mieliśmy to sprawdzić, a nie sprawdziliśmy na odcinku, ale to ogólnie sprawdzimy ogólnie, jak będziemy, widzowie, ten siewnik sprzedawać. Ogólnie ten siewnik, widzowie, chyba jest większy, z tego się co nie mylę, no bo on ma chyba 5 metrów, ale tak szczerze, no to mi się ten siewnik, widzowie, tak nie podoba. Tak mi się ten siewnik nie podoba, że to szkoda gadać, więc widzowie, chcę ten siewnik sobie po prostu ten sprzedać, no bo po co nam ogólnie dwa siewniki na serii tak naprawdę. Jak będzie większe gospodarstwo i będziemy więcej, widzowie, mieli pól, no to wiadomo, będą ogólnie nam dwa siewniki potrzebne, ale teraz nie są ogólnie nam dwa siewniki potrzebne, więc po co to trzymać, więc no, my zajeżdżamy, widzowie, sobie na sklep i już możecie zauważyć ciągnik, widzowie, który będziemy testować ogólnie. Tak, widzowie, taki dostałem ogólnie ciągnik na testy, czyli dostałem Fendta naszego wspaniałego. Co? No i ogólnie za torem, widzowie, już nie będę wracał ogólnie na gospodarstwo. Czekajcie, ja sobie tutaj to sprzedam, dobra. Ile za niego ogólnie zarabiamy? Aha. No coś tam ogólnie sobie 13 tysięcy, więc nie jest aż tak ogólnie mało za ten siewnik, no ale tak patrzę się, widzowie, naprawdę będziemy musieli wziąć kredyt, no bo w tym odcinku jeszcze jedna maszyna będzie kupowana, więc no niestety kredytu będziemy mieli 20 tysięcy, ale nic na to ogólnie nie poradzę, więc jest ogólnie bardzo dobrze. Co? Aha, dobra, kredyt, widzowie, tutaj ogólnie już mamy, więc 10 tysięcy wzięte i teraz idziemy sobie do sklepu i kupujemy, widzowie, rozsiewacz. Tak, rozsiewacz oczywiście Kunka, widzowie, kupujemy. Ogólnie, widzowie, nie sprawdzałem go przed odcinkiem, więc ciekawe, jak on będzie ogólnie działał, więc no, my zobaczymy za chwilę, co my testujemy sobie, kupujemy sobie rozsiewacz i od razu sobie kupię nawóz. Nawóz sobie, widzowie, sobie kupię w Big Bagu. Czy to na nawozu mi starczy? Chyba mi starczy to na nawozu, więc no. Co? A ja, widzowie, sobie taki dostałem ogólnie Fendta. Patrzcie, patrzcie ogólnie, widzowie, jak ten Fendt się fajnie prezentuje, więc no, my z obciążnikiem tutaj, widzowie, tak wygląda nasz rozsiewacz, więc ogólnie to jakoś wygląda. Co? My ogólnie sobie jedziemy teraz.
Podnosimy sobie obciążnik i jedziemy sobie podczepić nasz rozsiewacz. Ale tak patrzę, że ten rozsiewacz tak będzie fajnie się komponował z tym naszym. Matko Boska, ja cię kręcę, jak to widzowie się fajnie prezentuje ogólnie. Ciekawe, czy on w ogóle... Aha, fajnie, fajnie. Czemu widzowie tutaj się ogólnie nie napełnia? Tak widzowie, tak to jest, jak się ogólnie nie sprawdza ogólnie modów się, więc jest ogólnie, bo fajnie, fajnie ogólnie jest. Fajnie, fajnie, bardzo pięknie. Chyba widzowie dzisiaj nic ci będzie z tego rozsiewacza ogólnie, tak? Niestety tak widzowie, ogólnie co? Ja widzowie co? No, a tak ogólnie zobaczymy zaraz. Ciekawe czy ogólnie... Chyba że to trzeba widzowie ten opuścić. I zaraz widzowie zobaczymy ogólnie z modem, no bo to może ogólnie z modem się coś takiego to z modem ręki to podnieść, ale wątpię. Aha, dobra, sypie się. Więc trzeba ogólnie widzowie od góry to sypać, więc ogólnie tutaj powinien być tur, więc ogólnie myślałem, że rozsiewacz tak naprawdę nie działa, ale tu takie miłe zaskoczenie, że rozsiewacz tak naprawdę działa, tylko widzowie chyba się w tym farmingu z góry się, ogólnie widzowie się teraz w tym farmingu nie klika R-ki, żeby napełnić, tylko widzowie teraz trzeba chyba turem napełniać ogólnie ten rozsiewacz, ogólnie turem. No znaczy podnosić widzowie Big Baga, podjeżdżamy rozsiewaczem, więc tyle ogólnie w temacie, więc chyba widzowie w tym farmingu już się tak nie napełnia, tak jak ja chciałem ogólnie napełnić ten rozsiewacz, zasypać tym rozsiewaczem. Nie wiem, napiszcie mi ogólnie w komentarzu, co no ogólnie jest, ogólnie sobie jedziemy, Matko Boska, jak ja widzowie jadę, co no, robimy widzowie bez kogutów, no u nas widzowie nie ma takiego oporu, no troszkę widzowie po polu, po poboczu ogólnie przyjechałem, ale to nic ogólnie nie szkodzi, co no ogólnie sobie widzowie jedziemy tak i jedziemy sobie widzowie na nasze prosto na pole sobie widzowie już pojedziemy, no bo żeby nie przedłużać odcinka, co no ogólnie będziemy widzowie rozsiewać ogólnie rzepaczek, co no ogólnie tak szczerze na 4 metry ogólnie no 4 metry, więc chyba na dwa razy widzowie to pole złapiemy, czy nie no, no chyba na dwa razy to pole złapiemy, więc jest ogólnie bardzo dobrze, co my Jedziemy, włączamy rozsiewacz i sobie widzowie nawozimy, więc co, my na dwa razy pewnie to pole widzowie zrobimy, więc szybkie rozsiewanie nawozu będzie ogólnie, więc fajnie. Co, mamy 20 tysięcy kredytu, ale to wam powiem, że sobie widzowie spłacimy. Nie no, chyba na dwa razy i będzie i jeden przejazd zostanie, ale to się ogólnie zaraz zobaczy. Co my widzowie, mamy 20 tysięcy kredytu, ale to spokojnie spłacimy ten kredyt za nasze wióry. Ciekawe ile ogólnie za te wióry my zarobimy, jestem bardzo ciekawy tego, być może nawet i zarobimy za te wióry bardzo dużo. Ja tak widzę, tak patrzę, że muszę ogólnie cofnąć, no bo żeby ogólnie zrobić całe pole. Więc no, my zrobimy ogólnie ten ogólnie mamy mijaczek, więc no, my ogólnie i to, aha, tutaj widzowie się nam mijak robi na środku, więc troszkę taka lipa, więc jeszcze widzowie musimy ogólnie przejechać przez środek. Co my sprzedamy widzowie wióry, ogólnie zobaczymy ile widzowie kasy ogólnie dostaniemy za te wióry. Jak widzowie dostaniemy za te wióry, no nie wiem, gdzieś tak około 100 tysięcy, więc widzowie na pewno ja spłacam kredyt te 20 tysięcy, żeby być ogólnie na zero, ale to się ogólnie jeszcze zobaczy, być może widzowie jeszcze tutaj będzie ogólnie tutaj te będziemy ogólnie te drzewa jeszcze wycinać stąd, więc troszkę tych pieniędzy jeszcze ogólnie zarobimy. Co? No ogólnie jedziemy widzowie teraz odczepić ten rozsiewacz, pole ogólnie zostało skończone. I co widzowie, widzimy się ogólnie po cięciu, po krótkim cięciu, ale to co? Jedziemy sobie siać naszą pszeniczkę, ogólnie musiałem widzowie no niestety przerwać z racji tego, że ktoś do mnie ogólnie zadzwonił, ale to mniejsza o to, co my sobie ogólnie i jedziemy, ustawiamy naszą pszeniczkę, GPS-a też ogólnie trzeba chyba zresetować, nie, dobrze, ogólnie zresetować nie trzeba, ale ja bym chciał ogólnie dwa poprzeczniaki, o, coś takiego i będzie ogólnie tak, czekajcie, widzę, dobrze jest? Dobrze jest, więc wjeżdżamy ogólnie na nasze pole, cofniemy sobie, haha, my tutaj ogólnie sobie nie wjadę, więc będzie trzeba ogólnie, wykręcimy się i co, my robimy ogólnie nasze pole tak, więc od tej strony sobie zaczniemy chyba siać to pole, poprzeczniaki sobie ogólnie widzę na końcu zrobimy, więc, ale w sumie to nie jest ogólnie aż takie pilne. I co, my i siejemy naszą pszenicę ogólnie, czy to aha, to się w ogóle widzowie nie sieje, pięknie, fajnie, dobra, ale w top w tym odcinku jest tyle, że szkoda gadać, co, my ogólnie sobie coś takiego I jedziemy i co? My siejemy naszą pszenicę, więc mam nadzieję, że w tym siewniku nasiona będą teraz szybko ogólnie lecieć, a nie tak jak ostatnio, że nasiona tak wolno lecieli, że szkoda gadać, więc no, my co? My siejemy sobie, widzowie, troszkę ogólnie posiejemy. Ogólnie niedużo sobie, widzowie, posiejemy w tym odcinku, no bo nie ma sensu robić takiego długiego odcinka. No bo i tak zrobiliśmy dużo w tym odcinku, można powiedzieć, więcej niż szczególnie spodziewałem, więc no, co, my coś takiego sobie, widzowie, cofniemy i chyba się tu ogólnie przetniemy, więc no, my przetniemy sobie, widzowie, się w połowie, coś takiego sobie się przetniemy, żeby nie robić raz przy razie, no bo tam GPS, widzowie, tak naprawdę źle wychodzi, więc zaczniemy sobie od tej strony robić, więc i co? I siejemy, co? No, Fendzior ogólnie, widzowie, sobie daje radę, fajnie ogólnie podnosi, nie to co nasz ogólnie Deutz-Fahr, więc no, napiszcie, widzowie, w komentarzu, czy byście ogólnie chcieli tego Fendta tak naprawdę. Ogólnie ten aha, czekajcie. Tutaj, widzowie, ogólnie tak patrzę, że to pole źle wychodzi ogólnie, nie tak jak powinno być. O, i teraz ogólnie to pole fajnie idzie. No, teraz ogólnie widzę to pole aha, tutaj widzę, chyba trzeba kliknąć OK. To. Chyba OK, widzę, tutaj trzeba kliknąć, ale to się mogę ogólnie mylić, więc no, my coś takiego sobie, widzę, porobimy i dlaczego to ogólnie tak mi wychodzi? Tego ogólnie nie mogę pojąć ogólnie tego, czekajcie, ja tutaj sobie coś takiego ogarnę i okej. Aha, źle, widzę, mi teraz to tak naprawdę wychodzi. Nie mam pojęcia, o co tutaj tak naprawdę chodzi, tak naprawdę w tym GPS-ie, widzowie. Jeszcze farming jest ponad miesiąc, a ja praktycznie nie wiem, o co chodzi, ale to trudno się tak naprawdę mówi. Czekaj, tutaj nie. Resetuj go. I teraz liczba poprzeczniaków 1. Odstęp i tak i OK.
Aha. Dziwnie, dziwne to trochę jest, ale napiszcie widzowie, jak się w ogóle tego GPS-a resetuje w tym farmingu. Ogólnie wyłącza się ogólnie jak się tego GPS-a, no bo ja widzowie jeszcze do tego nie doszłem, jak się ogólnie tego GPS-a wyłącza. Muszę ogólnie zobaczyć w sterowaniu, jak tego GPS-a wyłączyć, no bo troszkę mnie to zaczyna denerwować tak naprawdę, więc no, my sobie no niestety widzowie posiejemy w tym odcinku bez GPS-a, więc ogólnie trochę taka lipa, wyłącz te linie, no bo troszkę będą mi przeszkadzać. Co, my podnosimy sobie siewniczek, Fendzior widzowie daje sobie radę, więc napiszcie w komentarzu, czy byście ogólnie tego Fendta bardzo chcieli na tym gospie, czy widzicie jakiś inny ciągnik na tym gospodarstwie, napiszcie swoje ogólnie propozycje, no bo ja tak naprawdę oprócz tego Fendta, no to mam swoje propozycje, ale to zobaczycie, jakie kolejne ciągniki będą ogólnie na tym gospodarstwie, więc no. Co, my sobie widzowie porobimy, ale tak naprawdę 3 metry, no to szybko nam to idzie, tak teraz patrzę, faktycznie szybko nam to idzie, więc jest ogólnie bardzo dobrze, więc no, my tutaj zaraz sobie zakończymy ten odcineczek, no bo to nie ma sensu robić takiego długiego i tak w sumie zbyt długie ja robię te odcinki, ale to niestety jakoś to tak wychodzi, że szybko te odcinki zlatują, ale co, my Fendzior daje ogólnie rady z tym siewniczkiem, więc jest ogólnie bardzo dobrze, więc no, my sobie dojedziemy do końca i zakończymy sobie odcineczek, trochę sobie zaszaliśmy ogólnie troszkę, więc no co, zaszaliśmy trochę, teraz tylko co, my pewnie się już w kolejnym odcinku będziemy widzieć się już albo w zimę, albo na wiosnę ogólnie, no bo już ogólnie nie ma prac ogólnie jesiennych, co tutaj są, jakie prace, w ogóle nie ma już prac ogólnie jesiennych, więc jest bardzo ogólnie, bardzo dobrze, że nie ma pracy jesiennych. Na wiosnę widzowie tak naprawdę mamy tylko do zasiania dwa pola, więc jest ogólnie bardzo, też jestem z tego zadowolony, więc jest ogólnie dobrze. Dobrze, tutaj też wam powiem, że Coś takiego. Ogólnie też widzowie, jakbyśmy kupili tego od Fendta, no to na pewno byśmy żadnego ciągnika nie sprzedawali, tylko byśmy mieli po prostu trzy ciągniki na gospodarstwie, no bo ogólnie ciągników nigdy za wiele. Każdy by ciągnik ogólnie miał tą swoją maszynę na tym gospodarstwie moim, więc ogólnie by było bardzo okej. Ale co, ten odcineczek ogólnie widzę dobiegł końca. Ja się z wami w tym odcinku żegnam. Co? My widzimy się oczywiście już w kolejnych odcinkach już za 2 dni. Co? Na razie, cześć.